Co jest?
Idziemy do parku?
Idziemy do parku trampolin. Ja jeszcze nie skakałem nigdy. No ciekaw jestem, czy nam pozwolą nagrywać i czy będzie fajnie.
Właśnie to jest chyba największe pytanie, czy nam pozwolą podnagrywać, ale zaraz się dowiemy, najwyżej idziemy robić ten trening, co, co sobie rozmawialiśmy.
Tak, dzisiaj jest, jest fajna pogoda, bo nie jest za gorąco i możemy sobie poćwiczyć. Jak nie tutaj, to, to tam, gdzie byliśmy dwa vlogi temu. W skateparku.
To co, myślisz, że idziemy już?
Myślę, że idziemy. E, musimy wypełnić, że jesteśmy pełnoletni. No cóż, ja niżej podpisany Jakub Ignacyk.
Sali.
Mamy pięćdziesiąt minut.
Czemu pięć minut?
No bo zaczęliśmy teraz czternasta dziesięć, mamy do piętnastej. <laughs> Co, nie podoba się coś?
Dobra, nic nie mówię, no. Odczep się.
Jak tam skarpetki?
Ty, no strasznie to jest dziwne uczucie, nie masz tak? Ja się, ja się czuję, jakbym chodził po brudnej podłodze, takiej lepiącej się.
Nie. No tak, no dokładnie. No ale no na tym chyba polegają te skarpetki, nie? <laughs> Antypoślizgowe. Uu, uu, ładne, niebieskie.
Tak?
To jesteśmy w środku. Zaczynamy od małej rozgrzewki, a potem no, zaczniemy skakać. Ale rozgrzewka to podstawa każdego e, takiego wysiłku. Łatwo o kontuzję, także widzicie jak Marek? Już, on już, on już, no właśnie.
Rozciągam się, bo mnie pachwiny bolą.
A po czym?
Eee, czekaj, po czym to było?
<laughs> No, po wyzwaniu na działce.
Już nie pamiętam. Oho, przekopywanie ziemi nie polecam.
<laughs>
I co, fajne? <laughs>
Ale to wyrzucę. Niesamowite, niesamowite, jakie to ma, jaką to ma sprężystość, naprawdę. Dobry jestem, nie?
Ale się spompowałem, stary, masakra.
Wyzwanie. Trafić piłką do kosza.
Masakra, przełamanie strachu. Chociaż tu wcale nie jest tak wysoko. Ile tu jest? trzy metry?
Wszystko było zajebiste w sumie, ale brakuje czasu takiego dodatkowego tylko po to, żeby sobie poskakać tak dosłownie na jednej i się przyzwyczaić. Po prostu, bo potem by wszystko szło lepiej. Ja mam wrażenie, że wszystko strasznie żałośnie robiliśmy, ale to tak naprawdę to był pierwszy raz. Nie wiem w sumie, czy ja kiedykolwiek byłem na trampolinach w życiu.
Dla mnie to katastrofa. <laughs> Katastrofa. Zabawa fajna, ale to trzeba się przyzwyczaić do tego, bo ja na razie to...
Jestem niezadowolony ze wszystkiego, jestem marudą. Fuck.
Feel I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I.
Nie uginaj nóg.